A więc cześć, witam was, więc dzisiaj znalazłem takiego kołpaka od Volkswagena Golfa lub Polo. Jeśli to jest Golf, to jest szóstka w wersji sportowej, bo ma czarny znaczek. Jakby był zielony, niebieski znaczek, to by był zwykły, a to jest czarny, czyli jest w wersji sportowej. Jest on taki. Tu jest niestety wygięcie, bo auto prawie 3-tonowe, Volkswagen Crafter go przejechał niestety. Widzieliśmy go, tak, zgadza się, on jest przejechany, jest placzuszkiem. Nie ma 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 zaczepów nie ma. I tych na śruby 14, 15, 16, 17 zaczepów nie ma. Trudno, to znaczek Volkswagena. Data produkcji, już wam mówię. 10 maja 2015 roku. Rozmiar alufelgi to 15. A więc tak. Fajnie się błyszczy. No już porysowany, ale błyszczy się. Ja go zostawiam, jak znajdę, to może go wywalę, nie jestem pewien, to jest wgniecione, ale to już mówię, młotkiem naprawię. Ciutkę go przepłukałem i tyle. No i co o tym powiedzieć? Leżało na ulicy Słowackiego, tak, Słowackiego. Na naszych oczach odpadł, znaczy na moich i kolegi, i on go nie, tak jakby nie zauważył, a ja go zauważyłem. I jak byliśmy, to tam była rozbiórka i go Volkswagen Crafter cofał i przejechał. No i to było wszystko o tym by kołpaku. No dobrze. No i cześć. Pamiętajcie o subskrypcji kanału. No i cześć.